Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. My dzisiaj przyjechaliśmy sobie sprawdzić, jak pobudowali e, most, e, który, jak się nie mylę, z, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym e, woda porwała, takie tu były powodzie. I po tych powodziach byliśmy tutaj, to nie było nic, tylko wielkie skały, więc ch-, postanowiłam dzisiaj sprawdzić, jak to odbudowali. Pogoda nie za bardzo nam dopisuje. <coughs> Ja się przyznam szczerze, nieodpowiednio ubrałam, ale później wybieramy się coś zjeść do restauracji, więc stwierdziłam, nie będę w ciuchach takich, wiecie, do spacerowania, e, tam szła. Trzeba się zaprezentować jak człowiek, więc no podejrzewam, że troszkę zmarznę. Ale no trudno. Jak ch-, się chce zobaczyć, no to trzeba troszkę pocierpieć, a więc zapraszam Was ze sobą. A więc most zrobili taki podwieszany. Fajnie to im wyszło. I wszędzie są tutaj, e, naokoło ścieżki rowerowe, że można, o matko, tak piszczy troszkę nieprzyjemnie. E, naokoło można sobie, słuchajcie, jeździć. No, jak zwykle ja nie wzięłam, e, mikrofonu. O matko, ich habe schon schwindlig. Ich habe schon schwindlig. O Jezus. O matko. Sasza.
Słuchajcie, nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Okaże się później. E, nie wiem, jak tu jest wysoko, ale no mi się kręci w głowie, naprawdę. Jeszcze mąż rozbujał ten most i jak się idzie, to takie czuć, e, słuchajcie, e, no, uginające się moje nogi. Nie wiem, czy to widać. A zobaczcie, jak się ten most buja. No i powiem szczerze, że tak, e, no nogi mam ugięte, nogi mam ugięte. Nie wiem, czy tu będzie dobrze widać, zaraz wam pokażę. E, tam akurat ludzie stoją. E, zaraz, zaraz, zaraz. O, tutaj. E, stamtąd na drugą stronę był drewniany most i jak była ta powódź, to porwało ten most e, do góry. Z wodą, Boże, do góry. Spojrzałam się, że dzieciaczki idą i nie chciałam tutaj e, nikogo zdeptać. O. Także tam u góry, u góry widać właśnie te ścieżki rowerowe, tam można spacerować. A dobrze powiedziałam, piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Da. Dann macht er die Brücke auf.
Zobaczcie, jak się buja. No ale teraz już woda nie porwie. Z tej strony będzie lepiej widać, gdzie był ten most. No i znowu od tej wody będzie pewnie hałasować. Głośno, a nie hałasować.
Irgendwo hier wieder.
Wo, von dieser Seite.
Ja, da wo das Häuschen ist. Ja. Nur aus Holz.
Mm. Dobra, ładne widoczki. Idziemy się przespacerować. E, około dwóch kilometrów i później dwa kilometry z powrotem. A co on tam chce zobaczyć, to nie wiem, ale to nic. Na świeżym powietrzu w lesie nie, nie ma tak wiatru, więc idziemy.
Ja, ja.
Wi, wo! A ja myślałam, że idziemy asfaltem, a będziemy szli czymś takim. No ciekawie. No dobra, idziemy.
Trzeba było najpierw się spytać, a później się zgadzać. Sama sobie jestem winna, ale to pewnie będzie lepiej obiadzik smakował. Dobra, na razie muszę się skoncentrować, słuchajcie, na jedzeniu. Na jedzeniu, widzicie, ja już o, o, głodna jestem o jedzeniu, myślę, na chodzeniu, żebym się nie wywróciła. O Jezus. To jest cu, cutyk. Wiecie, złapać się tej poręczy, to i tak gówno daje, bo ona jest tak gruba, że dłoń jest za mała. No przyznam się szczerze, że już sapiemy, jednak kondycja zerowa. Normalnie. Zerowa. Zobaczcie, pewnie dzieciaczki tutaj zbudowały taką konstrukcję. No pomysłowo, przyznajcie sami. Ja. Słuchajcie, ja nie wiem, na co ja się namówiłam. Kurczę, gdzie ja muszę iść? Halo. Halo. Słuchajcie, jeszcze nam został kilometr. No tutaj to już się postarali, zobaczcie. Fajnie to wygląda. Mieli pomysł. Przyznajcie sami. Och, God in. Okej, my musimy.
Was du?
Ja. Alter Leute, ich weiß nicht, wie ich kann.
Schon gleich geschaut.
Du, ich kann hier gehen. Ah! Mein lieber Mann. Oh Gott.
Was machst du denn?
Guck, wie schön. Ludzie, powiem wam, że jest pięknie. Fajnie tu po, pooglądać. Ale bez jaj, nieprzygotowani, wystrojeni, kuźwa. A co najważniejsze, zero wody do picia. A tu widzicie strumyczek. To dosłownie
Ich will dich auch so mit deinem Film.
wy, yy, wysuszona jestem jak nie wiem. Ale było warto. Było warto, powiem szczerze, że chciałabym tutaj latem przyjechać. No może nie w te upały, ale i w, na pewno w odpowiednich ciuchach i obuwiu. Z jakimś prowiantem, słuchajcie, jakaś kanapeczka. O Boże, noga mi się y, przekrzywiła. Bo pięknie tu jest. Ale ja pierdzielę. Teraz idziemy lekko w dół. No ale wiecie, jak się idzie w dół, to później kiedyś trzeba zejść w górę, e, podejść do góry, nie? No i to, to mnie troszkę tak przeraża. Się śmieje mąż ze mnie, że wystroiłam się w tym płaszczu zielonym, pasującym do otoczenia. Ale przyznam wam się szczerze, że ludzie się na mnie patrzą jak na wariata. Oni, no wiecie, w obuwiu. Moment, wo, wohin jest?
Weiß nicht.
Aha. Bitte sag nicht das hoch. Ja. Alter.
Oder runter.
Ne, guck, hier ist die Schild. Und hier hast du die. Kurczę. Słuchajcie. Was?
Champignon am Baum.
A huba.
Hm?
O Jezus.
Ich kann dich nicht holen von meiner Frau.
<laughs> Zobaczcie, jaka piękna, duża huba. Dobra. Idę tutaj zobaczyć, czy mogę widoki dla was nagrać. Co tu jest? O matuchno. No. Się śmiałam do męża, że jak sobie nogę zwichnę, to będzie musiał mnie nieść. A on powiedział, że mnie tu zostawi. Mówi, że jestem za ciężka. Ojej. Tam, tam, tam szliśmy. I dołem, i górą.
No tu powiem teraz, to już tak cudownie nie jest na patrzenie, to już lepiej było tam przy tych skałkach. No i znowu narzekam, widzicie? Dobra. O Boże. Ale te skały to są naprawdę od wody, od wszystkiego, od powietrza wyrzeźbione. Jestem tak zmachana. Nie mam czym oddychać. To po pierwsze, ale najważniejsze jest, że się na tle tych skałek, słuchajcie, zobaczcie, prezentuje pięknie w zielonym płaszczyku, kurwa. Patrzą się na mnie e, jak na wariata, ale to nic, idę dalej, bo aż wstyd, wiecie. A, mijamy tych samych dzieci, co my widzieliśmy, czyli robią kółko, a ja się tylko modlę, żeby nie musiała, słuchajcie, z powrotem tą trasą iść, bo się śmieję, że chyba nie dojdę, ale to nic. Spocona jestem jak świnia, także jak pójdziemy do restauracji, to pierwsze co to idę do łazienki. Mam nadzieję, że będą mieli mydło. No.
Attacke!
Bez jaj, teraz znowu tak wysoko. Ale ta za jakie grzechy, ja muszę tam iść. Zachciało się, kurwa, spacerków. Żaliłam się, że nigdzie nie byliśmy ostatnio. No to mam odpoczynek. Ja pierdzielę. Zachciało się. No i będzie w tym vlogu tylko jęczenie i widoki. Widoki i jęczenie. Uff. Boże, aż wstyd. Zero kondycji. Zero. Ach, kur... O Jezus. Dobra. Co tu jest? A tu tak mostek zrobiony. Was? Aha, sag jetzt zurück. Nee, das ich gehe nicht hier. Denkst du, dass die Mädchen waren nicht auf die Brücke, wie wir waren? Jezusicku. Ja w tym, kurde, płaszczyczku mój szyn, mój szyny mandel.
Vorsicht!
Ale za... Leute. Zachciało się. No dobra. Idziemy dalej.
Du sollst eigentlich Spirale reden am Trockenen.
Ale... O Jezus, i szyn. Nie wiem, czy to oddaję. Na kamerce, słuchajcie.
Pass auf, dass du nicht fällst.
Ale pięknie jest.
A teraz trzymajcie kciuki, żeby było otwarte, żeby można było się czegoś napić.
Rechts.
Was na chreść.
Ah, rechts.
A, proszę. A, to podobno jest jakiś park dinozaurów, tylko chyba chodzi to tutaj. O, właśnie takie z kamienia. Und? Ist offen? Dobrze, ta jest ta trasa, co szliśmy. Oczywiście nie naokoło, tylko tą jedną stronę. A teraz pytanie, czy wracamy drugą stroną, czy szukamy innej drogi. Zbliżamy się do końca naszej wycieczki, jeśli chodzi o ten tutaj most. Już jest blisko. O Jezu, z góry też się dobrze idzie. Szybko to poszło niż do, gó- do góry. E, także teraz jedziemy coś zjeść. Piwko, jak już widzieliście, zostało wypite. No, smakowało jak nie wiem. Ja za piwem nie przepadam, ale tak szybko jak teraz te piwo wypijam, to słuchajcie, jeszcze w życiu tak szybko nie wypijam. Dobra, czekam na pana męża. Idziemy dalej. Jedziemy dalej. Jestem już głodna, naprawdę głodna. Ale jestem zadowolona z takiego spacerku. Fajnie spędzony dzień, więc no, pan mąż idzie. <laughs> Okej, widzimy się za chwilę. Teraz idziemy zjeść. Mam nadzieję, że będzie jeszcze miejsce, bo różnie to może być. Jeszcze tutaj nie byliśmy, więc chcemy wypróbować. Fajnie wygląda ten balkonik, nie wiem, czy widzicie tam. A o, teraz drzewo zasłania. Tak fajnie wklęsłe jest. Zobaczcie. Słuchajcie, przyjechaliśmy tutaj w inne miejsce. Zobaczcie. Tu można latem sobie na dworzu zjeść. Dekoracje już świąteczne na Wielkanoc przygotowane. Zrezygnowaliśmy z tamtego miejsca. Zrezygnowaliśmy z tamtego miejsca, ponieważ ceny, jakie tam zobaczyliśmy w karcie na zewnątrz, były tak wysokie, że stwierdziliśmy, że się, znaczy się nie opłaca. No i ja po prostu stwierdziłam, że ja nie będę płacić takich pieniążków za jedzenie, tym bardziej, że nie jestem pewna, jak to smakuje. Tutaj to miejsce już ym, zostało nam polecone.
Oczywiście jeszcze nie byliśmy, raz próbowaliśmy przyjechać, ale było za wcześnie, więc teraz jest okazja, żeby sprawdzić, jak to smakuje. Więc trzymajcie kciuki, żeby się udało. A jestem tak głodna, że hmm, mam nadzieję, że szybko to podadzą. A więc moje jedzonko. A może jak zwykle zamówię sobie kotlecika z ziemniaczkami. O, te ziemniaki fajnie wyglądają, tak jakby taka zapiekanka. Mm. A więc wróciliśmy do domu i teraz uwierzcie mi, po takim jedzeniu trzeba się przebrać w coś wygodnego, czyli dresiki, usiąść na sofie, jakąś kawę zaraz zrobię i odpoczywać. A więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że takie widoczki Wam się spodobały. Widzimy się w następnym vlogu.